Mądrość Ojca Pio. 12 lutego. Zbawiać duszę można tylko modląc się ustawicznie.
Witajcie w nowym tygodniu. Poprzedni był na naszym kanale dość nietypowy, bo w nim właśnie miał miejsce mój wyjazd. W końcu wracałem nieco wcześniej niż początkowo planowałem i ostatecznie nie udało się pokazać wam mamy walorkowej. Czas ten nie był dla mnie do końca czasem wypoczynku, ponieważ jak wiecie, mimo wyjazdu kanał dalej funkcjonował. A utrudnienie polegało na tym, że poza studiem było to trudniejsze i jeszcze bardziej czasochłonne. A już po powrocie mieliśmy bardzo nietypowy twór, prawie jak w reklamie, dwa w jednym. Mam na myśli połączenie dwóch odcinków, sobotniego i niedzielnego. Dzisiejszy odcinek również jest nieco inny. Być może niektórzy nawet by nie zauważyli, ale chodzi mi o to, że nagrywam go bez kamery, ponieważ po przyjeździe jeszcze nie zdążyłem wszystkiego popodłączać, a nie chciałbym, byście musieli zbyt długo czekać na ten odcinek. Nietypowość tego tygodnia również polega na tym, że rozpoczyna się w nim Wielki Post. Jak pewnie już wszyscy zdążyli się zorientować, najbliższa środa to środa popielcowa. Z tego też powodu już dzisiaj o tym przypominam. Pomyślcie, jak dobrze przeżyć ten nadchodzący czas. Jeszcze będę o tym przypominał, ale już teraz sygnalizuję ten temat. Ostatnio tak wiele mówiliśmy na temat modlitwy. Również to, że z modlitwą to jest tak, że lepiej się modlić niż o tym mówić. Skoro jednak konwencja naszych odcinków jest taka, że to komentowanie opiera się na mówieniu, to chcąc czy nie, parę słów trzeba powiedzieć. Niedawno wspominaliśmy o Marcie i Marii. Jedna z nich bardziej działa, druga bardziej słucha. Można jednak powiedzieć, że obie te siostry mają relację z Jezusem. A modlitwa to właśnie taka relacja.
Coraz bardziej się przekonuję do takiej właśnie definicji modlitwy. Pamiętam jeszcze z czasu katechezy w szkole podstawowej, że jak nas uczono, modlitwa to rozmowa z Bogiem. I to niewątpliwie jest prawdą. Mówiliśmy jednak, że nie zawsze chodzi tylko o słowa. Czasami miłość można okazać również bez słów, a może i czasami bez słów nawet bardziej. Pamiętacie rozmowę ojca ze swoimi synami, gdy posyłał ich do pracy w winnicy? Jeden powiedział, że idzie, a w końcu nie poszedł. Drugi zaś powiedział, że nie chce, ale ostatecznie zreflektował się i wypełnił wolę ojca. Przecież o tej ich relacji nie świadczyły tylko słowa. W tym przypadku słowa i czyny tak bardzo w obu przykładach się od siebie różniły. Odnośnie Marty i Marii, to można powiedzieć, że jedna z nich prezentuje postawę pracy, druga bardziej modlitwy. Idealnym podejściem jest połączenie obu tych dróg. Tak jak w głównym haśle benedyktynów ora et labora, czyli módl się i pracuj. Odnośnie tych sióstr to jeszcze dotyczy tego fragmentu dość ciekawe spostrzeżenie. Ewangelia podaje, że Maria namaściła nogi Jezusa drogim olejkiem, którego woń napełniła cały dom. Do tego stopnia, że aż Judasz się oburzył, że lepiej byłoby go sprzedać i rozdać ubogim, zamiast tak marnotrawić. Kilka myśli na ten temat. O co w ogóle tyle krzyku? Ewangelia mówi, że ten olejek kosztował 300 denarów. A denar to była dzienna zapłata wykwalifikowanego robotnika. Odliczając dni wolne, to w przybliżeniu można określić, że taka kwota odpowiadała wynagrodzeniu za rok pracy. A no to rzeczywiście to sporo. Gdyby to przeliczyć według obecnych najniższych wynagrodzeń, to by wyszło prawie 40 tysięcy złotych. No to już rzeczywiście kupa kasy. Jakby to pewnie nie jeden powiedział. No to może i rzeczywiście to była przesada?
Judasz protestował, ale Ewangelia od razu dodaje, że nie ze względu na troskę o ubogich, bo tak motywował swój sprzeciw, ale dlatego, że był złodziejem i jako ten, który był odpowiedzialny za wspólny trzos, podbierał z niego złożone ofiary. A co na to sam Jezus? Czy nie zawstydził się? Nie skarcił takiego marnotrawstwa? Otóż nie. Powiedział, że ubogich zawsze mieliście i będziecie mieli blisko siebie, a jego nie zawsze. I to prawda. Przynajmniej nie w tak bezpośredniej ludzkiej formie, jak to miało miejsce wtedy, gdy Jezus chodził po tej ziemi. I tu nasz Pan pokazuje, że tak bardzo dobrze rozumie swoją cenę, jakkolwiek głupio to brzmi. Chodzi mi o to, że nie protestował. Ojej, nie trzeba, ja taki nic nie warty, oj, aj i takie tam. I tu wam powiem, że mnie to samemu daje sporo do myślenia. Mówi się o umiejętności kochania innych, dawania miłości, ale jest jeszcze druga umiejętność przyjmowania miłości. Myślę, że tak właśnie należałoby określić to wspomniane nieco wcześniej marnotrawstwo. I to nie było pierwszy i ostatni raz. Co jakiś czas słychać to tu, to tam, jakieś takie głosy, że można by było jakieś pieniądze przeznaczyć na przykład na dzieci, a tu budują kościół, albo coś do kościoła, jakieś wyposażenie, może złoty kielich lub monstrancję. Co za marnotrawstwo! To jedno. A drugie, wspomniana umiejętność przyjmowania miłości. Czasami tak trudno nam przyjąć miłość innych ludzi. Protestujemy, że nie trzeba, niepotrzebnie. Wyobraź sobie, że ktoś ci daje prezent o wartości rocznej pensji. I to daje w ten sposób, że zużywa go natychmiast w całości, bez oszczędzania, dla ciebie. Przecież pewnie i kropelka by wystarczyła, by ten dom napełnił się piękną wonią. Myślę, że tu chodzi o coś więcej. O umiejętność dawania i przyjmowania.
Wielu z ojców Kościoła odczytuje tę scenę symbolicznie. Uważają, że ten olejek to prawda, która ma wielką wartość, wiele kosztuje, ale jej obecność jest niezbędna w Kościele. Wspomniani benedyktyni mają zwyczaj, że przyjmowanych do swojego zakonu wita się obmywaniem nóg przez starszych braci, właśnie na pamiątkę tamtego wydarzenia, o czym świadczą wypowiadane podczas tego obrzędu słowa, a brzmią one tak: Zbawco świata, pozwól naszej modlitwie wydzielać miłą woń, jaką wydzielał ten wyborny olejek, który Maria wylała na Twoje święte stopy, aby i ten cały dom był pełen miłości i abyśmy osiągnęli w naszych sercach ten pokój, który stał się udziałem Marii, gdy całowała nogi swego Odkupiciela. W tym znaczeniu ten drogocenny olejek to symbol modlitwy. Modlitwa winna więc napełniać cały dom, cały kościół swoim zapachem, swoją piękną wonią. No właśnie. I coś tu nam nie do końca pasuje. Pewnie najbardziej to, że nie jeden z nas przyjmuje postawę Judasza, mówiąc, że to marnotrawstwo. Kto to widział, żeby tyle się modlić? Pamiętacie? Ostatnio o tym mówiliśmy. W Kalkucie, gdzie działała Matka Teresa, tyle było do zrobienia. Wniosek nasuwać się powinien sam. Mniej się modlić, a więcej działać. Będzie więcej czasu na służbę ubogim. A Matka Teresa rozumiała, że taka postawa, chociaż wypływała z dobrej intencji, jednak zaczyna przypominać podejście Judasza. Czas również jest wartością. Rozdajmy go ubogim, a nie Bogu. Wszystko jest potrzebne we właściwych proporcjach. A Bogu nie można żałować czasu. Przecież od Niego mamy czas. I nie traktujmy czasu przeznaczonego na modlitwę jako czasu straconego. O tym również mówiliśmy, że czas przeznaczony na modlitwę nigdy nie jest czasem straconym.
Gdyby siostry w Kalkucie zrezygnowały z modlitwy, aby zaoszczędzony w ten sposób czas przeznaczyć na działalność wśród tych rozpadających się z powodu trądu biednych ludzi, co by pozostało z ich pracy? Pewnie niedługo przestałyby widzieć w tych ludziach samego Jezusa i szybko by stamtąd pouciekały. I taka to by była oszczędność czasu. Jak z tym olejkiem, w cudzysłowie zmarnowanym na Jezusa. Gdyby nawet go sprzedano i rozdano ubogim, czy to tak wiele by zmieniło? Ci ubodzy przejedliby to szybko i pewnie dalej byliby ubodzy. Ubogich zawsze macie, powiedział Jezus. To nie znaczy, że ich los nie powinien nas obchodzić, ale nie jest dobrze cokolwiek czy kogokolwiek stawiać powyżej Pana Boga. Uciekł nam trochę ten dzisiejszy temat, a może i nie do końca. Ostatnio mówiliśmy o tym, że w nieustannej modlitwie mogą być nam pomocne akty strzeliste. Raczej nikt nie jest w stanie się nieustannie modlić w dosłownym tego słowa znaczeniu. Jednak, jak pisze święty Paweł, czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego robicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Takie podejście z pewnością może być podpowiedzią, jak realizować w życiu to zalecenie nieustannej modlitwy. Oczywiście wszystko z umiarem, żeby nie było tak, że ktoś zajmujący się wyłącznie ucztowaniem, piciem i jedzeniem na swoje usprawiedliwienie powie, że on właśnie w ten sposób realizuje to wskazanie. Takich prób tłumaczenia swoich niewłaściwych zachowań również nie brakuje. Ale myślę, że wy, kochani, podejdziecie do tego rozsądnie. Nie zapominajmy, że modlitwa to relacja z Bogiem. To coś wartościowego, jak ten olejek. Niech więc i nasza modlitwa będzie wartościowa, a nie jakaś wybrakowana, jak resztki ze stołu po uczcie, jak jakieś ochłapy. Ten olejek przedstawiał wielką wartość. Nie zapominajmy o tym, gdy uklękniemy do modlitwy. Postarajmy się, by nasze serce, nasze myśli były blisko Boga. Wtedy nasza modlitwa będzie miła Bogu.
Ojciec Pio uczy nas, że poprzez nieustanną modlitwę można zbawiać duszę. Pewnie w pierwszej kolejności swoje własne, ale nie bez znaczenia jest również modlitwa za innych, za zmarłych, którzy z racji swoich niedoskonałości nie są jeszcze gotowi, by stanąć przed Najświętszym Bogiem. Módlmy się więc nieustannie. Nie żałujmy naszego czasu dla Boga. Niech modlitwa przepełnia nasz dom. Modlitwa, a nie co innego. Nie przekleństwa czy jakiekolwiek inne szkodliwe rzeczy. Nie zapominajmy o aktach strzelistych, o psalmach, o hymnach pełnych chwały. Nie dajmy Bogu ochłapów, lecz drogocenne dary z głębi naszych serc. Ubodzy, chociaż ważni, nie mogą być wyżej od Boga. Umiejmy wielkodusznie dawać dary, ale także umiejmy je przyjmować, jak nam to pokazuje Jezus. To tyle na dzisiaj. Szczęść Boże i do jutra. Myślę, że już z wizją. Życzę Wam pięknego dnia. Życzę miłości, która usuwa lęk, życia w prawdzie i bojaźni Bożej na każdy dzień Waszego życia. Szczęść Boże.